Cześć, z tej strony Tomek i zapraszam na kolejny odcinek Magii Excela. A tematem naszego dzisiejszego filmu będą, tak <laughs> dla odmiany, skróty klawiaturowe, ale spokojnie. Dzisiaj postanowiłem opowiedzieć o czymś, myślę, bardzo ciekawym, ponieważ zaprezentuję, jak krok po kroku przypisać skróty klawiaturowe do własnych makr. I nawet jeżeli jeszcze nigdy nie tworzyłeś makr, nie znasz kodu V B A, to spokojnie. Pokażę, jak to zrobić krok po kroku, a jako bonus dzisiaj dostarczę Wam trzy makra, które moim zdaniem em, będą bardzo przydatne w codziennej pracy. Ja osobiście je wykorzystuję, mogę powiedzieć, praktycznie non-stop. Co to takiego będzie? To będzie specjalne makro do edycji zawartości komórki w formularzu. Następnie szybkie makro, żeby zamykać plik bez konieczności odpowiadania, czy chcę zamknąć, czy nie. No i trzecie, też proste makro, ale takie, które jest bardzo przydatne, w jaki sposób wyczyścić od razu całą zawartość zakresu, łącznie z formatowaniem. Jeżeli zatem ten temat Cię interesuje, chcesz pracować szybciej, skutecznie, a przede wszystkim efektywnie, no to zapraszam na dalszy ciąg dzisiejszego odcinka. Tak jak powiedziałem na wstępie, dzisiaj pokażę, w jaki sposób wykorzystać skróty klawiaturowe, przypisać je do własnych makr. I pokażę trzy makra. Edycja komórki, od razu może przejdę do konkretów. Na czym to polega? Zobaczmy. Jeżeli w Excelu wpisujemy w komórce tekst i chcemy zawinąć linię, to musimy zrobić Alt-Enter, tak? I piszemy na przykład piąta i piszemy kolejną linię. Nie jest to dość wygodne, tutaj łatwo się pomylić, ciężko jest też edytować takie komórki. Zobaczcie, zdecydowanie znacznie łatwiej byłoby pracować w ten sposób. Klikamy, pojawia nam się formularz tutaj w ten sposób i co tutaj mogę robić? Mogę sobie zrobić tak, po prostu klikam Enterek, piszę pięć i piszę linia piąta. I teraz co mogę zrobić? Jeżeli kliknę sobie zapisz, to zobaczmy tutaj. Ten tekst skoczył tutaj do tej komórki. I teraz ponownie, jeżeli kliknę sobie edycja komórki, mogę sobie napisać linia szósta, tak, i tak dalej. Mogę sobie pracować. E, zapisuję i ten tekst już się znajduje. Ale ważna rzecz, tego typu makro musimy umieścić w specjalnym skoroszycie. On się nazywa skoroszyt makr osobistych i dzięki temu potem będziemy mogli wywoływać takie makro w dowolnym skoroszycie. Tutaj te makra ja zawarłem w tym pliku E C R pięćdziesiąt, makra personal, które też oczywiście możecie pobrać z archiwum spotkań ExcelCoffeeRum.
I to jest pierwsze makro. Drugie makro, to może pokażę działanie wyczyść wszystko. Załóżmy, że tutaj mam jakiś tam tekst pisany, on może być na przykład pogrubiony. Tutaj już odkrywam wstążkę, może być żółty kolor, tu na przykład jakiś tam, nie wiem, niebieski. Jeżeli chciałbym wyczyścić wszystko łącznie z formatowaniem, to niestety nie jest to dość wygodne, bo trzeba wybierać funkcję wyczyść, potem wyczyść wszystko, a zdecydowanie łatwiej byłoby to zrobić jednym ruchem, czyli wyczyścić wszystko. Będzie takie makro. Trzecie makro to będzie makro zamykające plik. I to jest bardzo fajna rzecz. Zobaczmy, zrobię kontrol N, tu mam jakiś tam nowy plik, coś tam sobie napiszę, nowy plik na przykład. I załóżmy, że chcę z niego wyjść bez żadnego zapisywania. I w tym momencie, jeżeli bym kliknął odpowiedni skrót, on jeszcze na razie nie działa, zaraz pokażę, jak to zrobić, no to ten plik zostanie zamknięty. A tak musiałem tutaj, o właśnie, zamykać, czy chcesz zapisać? Nie, nie zapisuj. I to niestety jest takie dość upierdliwe. Zatem trzy makra i pokażę teraz, jak to zrobić, żeby te makra umieścić w skoroszycie makr osobistych. Od czego tutaj dzisiaj zaczniemy? Pierwszym krokiem to jest to, że musimy sobie uruchomić skoroszyt makr osobistych, jeżeli jeszcze nigdy nie korzystałeś z makra ani skoroszytu makr osobistych. Jak to zrobić? Nagramy pierwsze makro. Zobaczmy, tutaj na górze na karcie nie widać karty deweloper. Co trzeba zrobić? Kliknijmy gdziekolwiek prawym przyciskiem myszy, tutaj na wstążce. Prawy przycisk i klikamy dostosuj wstążkę. I teraz wybierzmy, odznaczmy tutaj kartę deweloper. Zaznaczamy ją, klikamy OK. I już tutaj pojawiła nam się karta deweloper. Dzięki temu będziemy mogli uruchomić nagrywarkę makr. Co robimy? Klikamy sobie karta deweloper i klikamy sobie co? Zarejestruj makro. I teraz bardzo ważna rzecz. Otwiera nam się formularz rejestratora makr i tutaj mm, najważniejsza rzecz. Wybierzcie opcję skoroszyt makr osobistych. Mm, tutaj jeszcze mogą być trzy inne opcje. Nowy skoroszyt, czasami może się pojawić ten skoroszyt. Dla nas jest istotne skoroszyt makr osobistych, ponieważ to tam będziemy chcieli skopiować makra dokładnie z tego pliku. Klikamy OK. I teraz trzeba zrobić bardzo skomplikowaną operację. Wystarczy przejść o jeden komórkę gdziekolwiek. Trzeba się po prostu tylko poruszyć. Dlaczego? W tym momencie rejestrator makr nagrał nasze ruchy i już robimy, tutaj wybieramy opcję zatrzymaj rejestrowanie. No właśnie, co teraz zrobimy? Teraz klikniemy taki skrót klawiaturowy, ja sobie go tutaj napiszę, kontrol F jedenaście. Yy, przepraszam, nie kontrol, tylko to będzie Alt F jedenaście. Ten skrót Alt F jedenaście przenosi nas automatycznie do edytora kodu V B A. Ja go sobie tutaj powiększę. I zobaczmy, co my tutaj mamy.
V B A Project, czyli to jest karta projektu, czyli jakby strona kodowa, E C R pięćdziesiąt makra. To jest ten plik, który będziecie mogli pobrać tutaj ze strony Magii Excela. A tutaj mamy Personal X L S B. Pojawił się, pojawiła się nowa karta. Klikamy sobie ten plusik tutaj i rozwijamy sobie tutaj zakładkę moduły, modules. Jak klikniemy, przejdziemy tutaj na moduł jeden, to zobaczcie, nagrało nam się takie makro. Ono de facto nam nie będzie potrzebne, jeżeli nie chcecie, zaznaczcie. Możemy też zrobić kontrol A, on też tutaj skrót klawiaturowy działa, delete, kasujemy. Nie jest to nam potrzebne. Co jest nam potrzebne? Potrzebujemy przegrać makra z pliku, który ja Wam tutaj dostarczyłem, do Waszego pliku personal. I co, jak to z-, trzeba zrobić? Bardzo prosto. Tutaj mamy, y, w, tutaj w karcie, y, E C R pięćdziesiąt makra. Y, jeżeli jest to, y, z-, zwinięte, to rozwijmy sobie taki plusik, formsy. Klikamy sobie na form, tutaj U F edycja, klikamy lewy przycisk myszy i przeciągamy w obszar personal. I w momencie, kiedy tutaj nazwa tego projektu V B A Project Personal X L S B będzie podświetlona, zwalniamy przycisk myszy i zobaczcie, automatycznie pojawiła nam się karta Formsy i tutaj formularz został skopiowany. To jest jedna rzecz. I drugą rzecz, przechodzimy, wracamy z powrotem do modułów, moduł jeden. Jeżeli tutaj klikniecie, to zobaczycie, tu będą trzy makra i te makra trzeba sobie skopiować. I tutaj mamy taką dość nietypową sytuację, ponieważ tu się tutaj się nazywa nazwa moduł jeden i tutaj moduł jeden i tak nie będziemy mogli skopiować, to możecie zrobić następującą rzecz. Wystarczy sobie tutaj to zaznaczyć, czyli myszką normalnie z wciśniętym lewym przyciskiem myszy, kontrol C, idziemy do naszego tutaj modułu, klikam tutaj myszkę, robię kontrol V, dokładnie takie same operacje jak robimy normalnie w Excelu. I co się teraz dzieje? Wszystkie makra zostały skopiowane do pliku personal X L S B. Teraz wystarczy, jeżeli stoimy gdzieś tutaj, tutaj mamy, e, ikonę do zapisywania save i zapisujemy ten personal X L S B. I teraz czeka dla na-, nas jeszcze ostatnia tutaj operacja. Będziemy chcieli przypisać skróty klawiaturowe. Ja, moja propozycja jest następująca. kontrol Shift E, tak żeby łatwiej było zapamiętać, edycja komórki, kontrol Shift Z, zamykanie pliku i kontrol Shift W, wyczyść wszystko. Jak to zrobimy? Wracamy do naszej karty Developer i tutaj przechodzimy do karty makra. Klikamy sobie makra i wybierzcie sobie tutaj makra w i kliknijmy Personal X L S B i zobaczcie, że macie tutaj trzy makra. I teraz przypiszemy własne skróty klawiaturowe. Zaczynamy od pierwszej. Edycja komórki, zaznaczamy tutaj, klikamy lewy przycisk, klikamy opcję I teraz Control i klika, y, robimy Shift E i E. Czyli Control Shift E, OK, to jest pierwszy skrót, potem wyczyść wszystko, opcje, to samo. Tutaj zrobimy W, OK, zamknij plik bez komunikatu, opcje, Control Shift Z, OK. I teraz wystarczy zrobić anuluj. I teraz musimy jeszcze raz wrócić sobie do e, skoroszytu makr osobistych. Alt F jedenaście. E, Umieszczamy gdziekolwiek kursor tutaj w obrębie karty Personal X L S B, zapisujemy. I jak wracamy do Excela, albo tutaj klikamy sobie ten widok View Microsoft Excel, albo Alt F jedenaście wracamy, czyli Alt F jedenaście to jest automatycznie. Przechodzimy do edytora V B A i powracamy. I teraz zobaczcie, jak to działa. Załóżmy, że jestem w tej mojej komórce, już te przyciski tutaj nie będą mi w ogóle potrzebne. Zobaczmy, Control Shift E automatycznie otworzyło mi mój edytor. Teraz zwrócę uwagę jeszcze na jedną ciekawą opcję. Załóżmy, że robię sobie siódmą linia, prawda, siódma. I teraz, żeby znowu nie korzystać, nie bawić się myszką, można zrobić następujący ruch. Klikamy sobie tutaj tabulator. Zobaczmy, po tabulatorze tutaj nastąpi, następuje automatyczne podświetlenie tego przycisku zapisz i wystarczy zrobić Enter. Pyk i już wpisałem. Teraz załóżmy, że chciałbym to wyczyścić. Jest to pogrubione, ma kolor jeszcze na przykład zielony. Zobaczcie, Control Shift W, wszystko jest wyczyszczone. Automatycznie zobaczcie nawet tutaj obramowanie tutaj zostało wyczyszczone. Także tutaj jest to czyszczenie wszystkiego. I teraz jeszcze chciałem powiedzieć o jednej bardzo ciekawej funkcjonalności tutaj tego edytora, tutaj zawartości komórki. Zobaczmy, jak on działa. Jeżeli klikniemy sobie teraz, już teraz mamy skrót klawiaturowy, więc Control Shift E, to zobaczmy, że możemy sobie ten formularz przesunąć. Ja mogę przejść gdziekolwiek, pisać, ale uwaga, gdybym wrócił do formularza, napiszę tutaj nowy tekst, to gdzie on zostanie wprowadzony? Tam, gdzie się znajduje aktualnie mój kur-, tutaj kursor, czyli jeżeli ja teraz stoję w komórce C siedemnaście i zrobię zapisz, to ten nowy tekst wprowadzony w formularzu został wprowadzony właśnie do tej komórki, ale jest jeszcze jedna bardzo ciekawa funkcja. Zobaczmy, na przykład chcemy sobie skopiować jakiś, jakiś tekst, na przykład ze strony internetowej. Teraz przejdę, skrót klawiaturowy w moim wypadku to będzie Windows cztery i akurat przechodzę sobie teraz do przeglądarki internetowej i załóżmy, zobaczcie, skopiuję sobie tekst, Control C, wracam sobie szybko do Excela, Windows Tutaj jeden i mogę ten tekst wprowadzić. kontrol V wklejam sobie i zobaczcie, jeżeli tego tekstu jest dużo, to tutaj też się pojawia pasek przewijania. Mogę wrócić sobie na początek, mogę ten tekst przeedytować, tutaj jakieś tam dane pozmieniać, robię zapisz i ten tekst został wprowadzony. No tutaj tak niefortunnie, ponieważ tutaj ta kolumna jest dość wąska, ale w ten sposób to działa, więc to też jest bardzo przydatna funkcja do tego, żeby kopiować i przerabiać tekst w Excelu. I teraz w jaki sposób działa zamykanie pliku. Zrobimy sobie kontrol N, czyli otworzymy nowy skoroszyt, pusty, coś tutaj napiszę, cokolwiek, jakieś dane i teraz wystarczy zrobić kontrol shift Z i został automatycznie ten plik zamknięty. Nie pyta się nas program o to, czy chce go zapisać, czy też nie. Także w ten sposób, zobaczcie, wcale nie jest to takie trudne. Wystarczy tylko wiedzieć co, jak i gdzie skopiować. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy materiał mm, okaże się dla Was przydatny. Jeżeli tak, to będę wdzięczny za lajki, za komentarze i oczywiście zapraszam na najbliższy odcinek już jutro. Będzie to trzydziestego sierpnia. pięćdziesiąty odcinek ExcelCoffeeRum. To są takie cykliczne spotkania w każdy wtorek o godzinie dziesiątej, w trakcie których dzielę się swoją wiedzą, ale przede wszystkim odpowiadam na Wasze pytania. Jeżeli chcecie spotkać się ze mną na żywo, zadać mi pytanie, co, jak zrobić w Excelu, to bardzo serdecznie zapraszam. Dzięki dzisiaj za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiam, Tomek.